Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj Peugeot 5008, wersja GT lub ewentualnie GT Line, jak to woli nazywać. Silnik dwulitrowy, 177 koni, automatyczna skrzynia biegów 8-biegowa. To auto nie trafi do oficjalnej sprzedaży po wizycie firmy MotoControler z tego powodu, że zostało auto już zarezerwowane przez pana Pawła. Załatwiamy wszelkie formalności, jeśli chodzi o sprzedaż. Auto widzicie przed spa, tak jak przyjechało z zagranicy. Pan Paweł niestety nie miał szczęścia z poprzednimi egzemplarzami, które mieliśmy, bo ktoś go cały czas podkupywał, bo nie był zdecydowany, ale obiecaliśmy, że ten egzemplarz będzie na niego czekał. Wynajął firmę MotoControler, auto przeszło weryfikację pozytywnie, no i trafia, albo w zasadzie trafi w jego ręce. Tak wygląda z zewnątrz. Auto jest przed spa. Dla pana Pawła jeszcze będzie robiona ceramika specjalnie na życzenie. Oczywiście będzie posprzątane, tak jak ktoś zostawił auto za granicą. Tak tutaj widzicie, nie jest zniszczone za bardzo, jest po prostu przybrudzone, jak ktoś po prostu jeździł, tak zostawił auto i trafiło do sprzedaży. Bardzo fajna wersja, Focal, kamery 360, roletki, stoliki z tyłu. Tutaj już jest po serwisie, oleje, tarcze, klocki, termostat, inne rzeczy, to wszystko pan Paweł będzie miał opisane. Z takich ciekawostek auto miało za granicą w leasingu naprawianą stronę kierowcy, stronę lewą. MotoControler akurat podszedł fachowo do tematu, bo pomimo tego, że było naprawiane poszycie zewnętrzne, posprawdzali progi, posprawdzali wnęki. Tutaj jest wszystko oryginał, więc szkoda była jakaś przerysowanie parkingowe, co też nawet widać delikatnie. Tutaj został ślad, to oczywiście na spa zejdzie i nie będzie śladu, więc nie podchodzą zero-jedynkowo do tematu. Było coś malowane, naprawiane, auto odrzucamy, tylko sprawdzają rzetelnie, sprawdzają konstrukcję nośną, bo to jest najważniejsze. Paweł oczywiście otrzymał informację o tym przed inspekcją. Tutaj są informacje też i ślady, a w zasadzie brak śladów, że maska była odkręcana. To też jest istotne. Wszystkie szyby są w oryginale, łącznie z czołową. Pan Paweł dostał też informację, że lampy przednie były wymieniane, 2020 rok.
Często akurat w tych lampach gdzieś tam była wada fabryczna, że rozszczelniały się, były nieszczelne. Za granicą to wymieniali za darmo. W Polsce niestety podchodzili różnie do tego. Natomiast uwaga, jak sprawdzacie właśnie samochody, najważniejsze są konstrukcja nośna, czyli progi, słupki. Tutaj mówimy o tych elementach konstrukcji nośnej, słupek ten, czyli słupek A, B, progi. Mówimy tutaj o warstwie wewnętrznej, a nie zewnętrznej. No i najważniejsze właśnie podłużnice, żeby sprawdzić, czy coś było robione, czy nie. Tutaj jest wszystko w oryginale, więc uszkodzenie było jakieś powierzchowne. Natomiast przy nowych samochodach niestety ma to do siebie, że uszkodzimy jakąś, nie wiem, lampę, kamery, noktowizor albo coś i koszty idą w kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy euro, tak, euro. Te rzeczy są drogie. Zresztą możecie zapytać w serwisie, ile kosztuje na przykład cały moduł Night Vision. To jest około 18-19 tysięcy złotych brutto. Mała rzecz. W przypadku niewielkiej kolizji przy dojechaniu, no, kwoty są astronomiczne. Tak więc pozdrawiamy. Pozdrawiamy pana Pawła, pozdrawiamy pana Leszka z firmy MotoControler, eksperta, który sprawdzał auto. Wyglądało to tak, że dostał kluczyki, ile czasu potrzebował, tyle sobie spędził w samochodzie. Była jazda na stację diagnostyczną, żeby pokazać od spodu. Wszystko wyszło naprawdę fajnie i dlatego ten Peugeot 5008 w wersji GT nie trafi do naszej oficjalnej sprzedaży, a cała procedura z panem Pawłem już jest rozpoczęta i mamy nadzieję, że będzie zadowolony po przesiadce ze swojego samochodu do takiego fajnego Peugeot. Jeśli myślicie o takim samochodzie lub innym, chcecie zrobić finansowanie, zakup na firmę, zapraszamy. Myślimy, że uda się spełnić oczekiwania poszukujących. A tymczasem pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.